Port Łeba zyskuje nowe oblicze. Kluczowe inwestycje nabierają tempa. Na Nabrzeżu Maltańskim zrealizowano już kluczowe elementy, roboty rozbiórkowe oraz prace konstrukcyjne. Zakończono demontaż istniejącego nabrzeża, wykonano roboty ziemne, zainstalowano kompletną ściankę szczelną wraz z jej skreszczeniem i kotwami gruntowymi. Obecnie trwają intensywne prace zbrojarskie. Prace modernizacyjne przy pirsie wchodzą w kolejny zaawansowany etap. Pirs został rozebrany i na jego terenie prowadzone są roboty kafarowe. Instalowane są stalowe pale o długości od jedenastu do dwunastu metrów oraz grodzice stalowe. Ich montaż znajduje się już na końcowym etapie. W porcie Łeba trwają również ważne prace podczyszczeniowe. Zapewnią one odpowiednie głębokości dla jednostek wpływających i wypływających z portu. Równolegle trwają intensywne prace projektowe nad przebudową wejścia do portu. W ich efekcie powstanie nowoczesny układ falochronów.